O! <laughs> Spokojnie, to tylko efekty specjalne.
Ile to jeszcze potrwa? Muszę przecież przygotować koncert.
<laughs> Już możemy! LoliRock pokaże wam, na co je stać. Dajcie czadu!
You tell me I'm out of sight. You give me butterflies. I'm hanging on every word you say. You always.
Mój aparat słuchowy!
Henry? No i co powiesz? Nie mówimy oczywiście o głośnikach. Niezłe są, co?
Ty oszalałaś?
Panie Vance, gdybyśmy miały lepszy sprzęt wtedy...
Rzeczywiście przydałby się wam lepszy sprzęt, ale przede wszystkim zmieńcie agenta.
Przecież to nie wina Lary, że głośnik wybuchł.
Właśnie, że jej. Ani trochę się nie zmieniła. Niczego się nie nauczyła. Już żadna jej kapela nie wystąpi na żadnym moim koncercie.
On ma rację. Nie nadaje się do tej roboty. Przepraszam, że was na to naraziłam. Wszystko moja wina.
Lara chyba nas potrzebuje. Chodźcie!
One powinny być gdzieś tutaj. Widzę je!
Lara, zaczekaj! Musimy pogadać!
Och.
Ostatni na dole będzie palufiańskim potworem!
Och. Słuchajcie, nie oszukujmy się. Nie nadaję się. Nigdy się nie nadawałam. Musicie sobie poszukać agenta z prawdziwego zdarzenia.
Oj, Lara, głośniki często psują się na koncertach. Nie wolno się poddawać.
Nie o to chodzi. Taki pech ciągnie się za mną od dawna. Nie słyszałyście, co mówił Henry?
Co mówił, to mówił. Chodzi o to, że my w ciebie wierzymy i chcemy, żebyś była naszą agentką. I co ty na to?
Och, wy naprawdę we mnie wierzycie. <laughs> W takim razie załatwię wam występ na koncercie, żeby nie wiem co. Dobrze?
Jasne!
Pora zaatakować! Są na otwartej przestrzeni, totalnie bezbronne! Dzięki naszej nowej mocy można je wreszcie zniszczyć!
Nie jestem pewna. Może to pułapka.
Możliwe. Zaczekajmy, aż coś je rozproszy.
No dziewczyny, plan B. Pożyczyłam trochę sprzętu od innych zespołów. Zagracie ten koncert właśnie tutaj.
Ty tak serio?
Słuchajcie, na parkingu macie teraz ogromną widownię. Kiedy usłyszą, jak śpiewacie, zażądają, żeby was włączyć do programu.
Ale nie mamy tu sceny ani nic takiego.
Tym też się zajęłam. Ustawicie się na dachu furgonetki. Jest solidna jak skała granitowa.
Dajcie czadu!
You tell me I'm out of sight. You give me butterflies. I'm hanging on every word you say. You always make my day. My heart.
Co to było?
To był pokaz nadzwyczajnej mocy, ziemianko! Takiej, która zniszczy księżniczki raz na zawsze!
Ziemianko? Księżniczki? O! <laughs> Na pewno jesteście od Henry'ego. Ma niesamowite pomysły, kiedy trzeba promować koncerty.
O matko, wow, ale super numer!
Ci ludzie są w niebezpieczeństwie!
Szybko, musimy coś wymyślić!
Wszystkie razem!
Crystal Modus Mora! Mogłyście zamrozić ziemian, ale nas nie powstrzymacie!
To się jeszcze okaże. Talia, księżniczka Xeris!